Tymczasem Nikola, która nie chce być już odpowiedzialną nastolatką, poznała szkolnych łobuzów, z którymi po raz pierwszy w życiu pali papierosy.
Nikola, co ty robisz? Przecież ty nie palisz.
Relaksuję się.
Oszalałaś? Piłaś z nimi piwo?
Ale Nikola ma wyluzowaną koleżankę.
Wiesz co, nie z tobą rozmawiam. Piłaś z nimi piwo?
Jeszcze nie, ale zaraz się napiję.
Wiesz co, nie, może lepiej nie. I nie pij, bo jak Stańko zobaczy, że piłaś i to wyczuje, to będziesz miała kolejne kłopoty.
Boże, no i tak mam już ich sporo.
A co się tak rządzisz? Jak dziewczyna chce się napić, to niech pije.
Wiesz co, znajdźcie sobie inną koleżankę.
Ej, wyluzuj.
Nikola, idziemy.
A, Jezu, co się taka nerwowa?
Wiesz co? Czemu nie przyszłaś na lekcję?
Boże, bo mi się nie chciało. Ej, wiesz, że ja nigdy nie byłam na wagarach?
Ja też i jakoś żyję.
Boże, co to za życie?
Nikola, gdzie ty byłaś?
Na papierosie.
Mnie to nie śmieszy.
No, była u higienistki.
Nauczycielce nie podoba się zachowanie Nikoli. Dziewczyna nie przejmuje się tym, że może narobić sobie kłopotów.
Ech, dobrze. Proszę, kto teraz przy tablicy rozwiąże zadanie domowe? No śmiało, nikt? No co jest? Nikola! Widzę, że się nudzisz może. Rozwiążę zadanie domowe, proszę bardzo.
No faktycznie, trochę się nudzę, ale staram się właśnie obliczyć, ile dni zmarnowałam, siedząc w tej szkole.
Coś podobnego. Może to jednak nie jest tak bardzo stracony czas, co? Zapraszam do tablicy, chodź.
Nie, wolałabym nie.
A co nie?
No nie idź do tablicy, ja sobie muszę odpocząć teraz.
Przesadzasz, dziewczyno. Proszę do tablicy.
Nie, naprawdę nie chcę. Nie, ja dzisiaj nie chcę się niczym przejmować, stresować. Właśnie niech ktoś idzie za mnie.
Nikola, wpisuję ci jedynkę. Jak ty się w ogóle zachowujesz, dziewczyno? Co się z tobą dzieje dzisiaj? Proszę bardzo.
Ale cyrk zrobiłaś.
A co ty jesteś taka ponura?